No cześć, witam się z Wami, moi drodzy, na kolejnych odcinkach. Przed nami miks za siedemdziesiąt siedem złotych. No jest za co grać po fantastycznym niedzielnym odcinku, gdzie nam tutaj krzyżówka zaszalała. No naprawdę budżet pokaźny na pomnożenie. <laughs> No i co my mamy? Super siódemkę. Taka jedna za dwa złote, za pięć złotych mam trzy przygotowane zdrapki. Jest to premia, rajska kasa oraz zielona pensja. Już praktycznie nigdzie jej nie mogę kupić. Pokończyły się. Cztery zdrapki za dyszkę. Dzisiaj sobie podrapiemy dwa takie bonusy, czyli siódemka i super bonus. Mamy też górę kasy z numerkiem osiemnastym, z dwudziestym drugim ekstra linię, a na koniec mam nadzieję, że prawdziwa perełka diamentowy milion z numerem drugim. No, więc mam nadzieję, że tego szczęścia nie zabraknie i na dzisiejszym odcinku, więc zaczynamy zabawę. No i co? Standardowo od najtańszej zdrapki sobie zaczniemy nasz odcinek. Super siódemka do wydrapania. No a jak to bywa, siódemki niestety nie ma. No także pierwsza zdrapka pusta, zaliczona. Mam nadzieję, że w kolejnych jakieś wygrane się pojawią. W sumie niedziela też była taka, nie? Jedna tam skromna wygrana, wszystko puste, a krzyżówka dowaliła, więc no, jakby tak miało być, to nie mam przeciwwskazań. O, jest osiemnaście, mamy wygraną. dwadzieścia siedem, dziewięć, trzydzieści dwa, osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, szesnaście i trzecia linia. Tutaj już tak krążą te liczby. No i niestety nic się nie trafiło, ale osiemnastka jest. I mamy dyszkę. O, proszę bardzo. Jest fajnie. Mamy wygraną. No to sobie teraz trapniemy może o dwa bonusy. Bonus siedem i super bonus. Zasady podobne z góry na dół. I mamy plik. Dziękuję bardzo. No, trochę szczęścia jeszcze widzę jest. Oby wystarczyło na kolejny dobry plus. Chodzi o to, żeby tutaj wygrywać, nie? A nie się tam cieszyć ze zwrotów. No i jeszcze mamy trzy, dwa, jeden i tyle. Dobra, przechodzimy do pliku i mamy tutaj dyszkę. No i pięknie. Już się coś zbiera. Można powiedzieć dwadzieścia pięć procent odzyskane. <laughs> No i ten super bonus.
Pierścionek oraz monety. No na razie ani dolarów, ani sztabek złota. Korona, świnka i jeszcze dwa punkty. Garniec oraz księżyc. No to mamy drugą zdrapkę przegraną. Co teraz? Rajska kasa. Poszukamy sobie palm. Coraz bliżej lata. Pasowałoby się gdzieś na jakiś urlop wydać. <laughs> Balsam słońce. Tu mamy wiśnie. I plecak, czyli ani palmy, ani yy, tego yy, pliku z pieniędzmi. Dobrze, no to góra kasy, teraz numerek osiemnasty dla przypomnienia. No i drapiemy. I co mamy? czterdzieści siedem. No w ogóle nie ma czterdziestek, także na tym się skupiać nie będziemy. trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, osiemnaście, czternaście, jedenaście, dwadzieścia trzy, no niedaleko, to też. I dwadzieścia dziewięć nie mamy. No, kontrolna tak dla proformy W A. Także się to w tym przypadku potwierdza. Dobrze, no to ostatnia za piątkę to premia. I mamy tak. O, już myślałem, że coś tutaj się ugra. Ale niestety. Jest, moi drodzy, jednak się ugrało. Mamy dwie siódemki, więc będzie wygrana. No i na tej grze piątej w sumie się zatrzymamy. I co mamy? <laughs> Niemożliwe po prostu. Mamy pięćdziesiąt złotych, ale idzie ostatnio. No tak, zgadza się. Jasny gwint. Ale się dzieje. Hm. Pięć dych. Nie spodziewałbym się tego. No pięknie. No to co my mamy? pięćdziesiąt sześć. No już mamy praktycznie zwrot za odcinek. No, także tak to można drapać.
Nie wiem, co to się ostatnio dzieje, ale no nie mam nic przeciwko. Także jedziemy dalej. Okulary i parasol to są nasze symbole do wydrapania. Parasol tutaj i jeszcze mamy okulary gdzieś tak właśnie są tutaj i jeszcze tu były. O. Także początek znośny. Jedźmy sobie tutaj dzwon i kości. Mamy nawet w jednej linii. Zobaczcie, jak nam tutaj zaserwowali. Kości, kości. Tu mamy dzwon. Tutaj mamy kości. Tu kolejne. No i tu kolejne. Dobry początek. Podkowa, korona. Tutaj już nic, tutaj nic. Tu mamy koronę. Tu jest podkowa i tu jest korona i tu jest podkowa. Czemu zdrapałem tęczę, to się nie pytajcie. Tutaj tak samo. Ach, już uciekam myślami gdzieś w ciepłe kraje. Biedronka i popcorn. Biedronka i popcorn. Mamy popcorn. Tu mamy. Mm, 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 mm. I tyle. Dobra, to pojedźmy sobie może teraz tędy. Łódź i słoń. Mamy tak, jest. Łodzi chyba żadnej nie było. Nie, słoni więcej też nie widzę. Motyl, tęcza. No dobra, tęcza jest, także uratowana sytuacja. Nie ma wtopy. <laughs> Także motyli teraz jeszcze szukamy. Tak, tu jest jeden. No i tyle. Co tam dalej? Nam dali piłkę i klapki. Coś tu będzie z tego? Tak, jest piłka. Dobrze. Mm, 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 mm. Piłka, klapki. Tak, tu mamy piłkę. O. Dobrze, no to teraz jedźmy tutaj. Balony, rower. O, coś tu u góry chyba było. Tak, mamy balony. Tu mamy balony i tu tak samo. Mm, tutaj kolejne balony. O, tutaj nawet trzy symbole się trafiły. Bardzo fajnie. Tu kolejne. I tyle. Dobra, diament, moneta. Zobaczmy zatem. Mamy diamonetę.
Tu nic więcej, tu nic więcej. Tu była piłka tak niezdrapana. No i też wszystko, diamentów nie ma. Dobra, to teraz tak tu u góry kwiat i krab. Kwiat i krab, także mamy tu i tu. Jest krab, tu jest kwiat u góry jeszcze. Mamy kraba. Mm, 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 mm. I co, wszystko kwiatów, krabów to na dole nic nie było, nie. Księżyc, leżak. Księżyc, leżak. Dziś na pewno coś było. O, tak. Dobra. Tu mamy kolejny księżyc i tutaj jeszcze tak sypnęło księżycami i jeszcze jednym leżakiem. No, niewiele brakuje. Teoretycznie coś może być. Cytryna i wiatrak, ale czy tak faktycznie się trafi? Wiatrak tutaj, tu cytryna, tu cytryna i tyle. Także zostają dwa ostatnie symbole. Słońce, sakwa. No to zobaczmy. Sakwa jest, sakwa jest, słońce jest. Tutaj sakwa, tu sakwa i moi drodzy jest linia. Także mamy drugi, drugi wtorkowy odcinek na plusie, tak jak niedzielny. Tylko teraz czy pobijemy rekord. <laughs> To by dopiero było. Mamy jeszcze słońce. Tu mamy jeszcze sakwę, słońce, sakwę. No i tu mamy jeszcze słońce. No, także przechodzimy do naszej linii. No i ile mamy? Dyszkę. Tak jest. No i super. Zostaje ostatnia zdrapka, diamentowy milion. Szukamy plików, portfeli bądź dolarów. Serce, kawa, moneta. No coraz mniej szans. Podkowa, palma, rower i perła, kasa. Jest, moi drodzy, mamy wygraną. Patrzcie, ale szczęście. Jeszcze się utrzymuję z weekendu. Ja nie mogę. I ostatni symbol, piłka. No to sprawdzamy, co pod tą kasą się ukryli. Uwaga, uwaga, cztery dychy. Ja nie wierzę. Ale mamy fajny kolejny wynik. No i moi drodzy, szczęście nie opuszcza. Zobaczcie sytuację. Mamy cztery zdrapki puste, a pięć wygranych i to ładnie wygranych. Diamentowy milion przyniósł nam cztery dyszki. Dyszkę przyniosły ekstralinie, to mamy pięćdziesiąt. Premia z prawdziwym rarytasem, czyli mamy już stówę.
Bonus dyszkę i zielona pensja dyszkę, czyli mamy sto dwadzieścia złotych na siedemdziesiąt siedem. Także no, mnożymy, mnożymy te wygrane i ochoczo staję do kolejnych odcinków. Naprawdę ten doping wasz tutaj pomaga czuć te trzymanie kciuków. <laughs> Także dzięki, dzięki. A my się widzimy w czwartek na premierce zdrapki Kierunek Kasa. Taka nowość za pięć złotych. Yy, także no, byle szczęścia dalej nie brakowało. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!